Wyobraź sobie noc na pustyni Atakama. Nagle z głębi ziemi wydobywa się ożywiona, zmumifikowana istota wielkości dłoni. Czy to dowód na istnienie kosmitów? Takie sensacyjne pytanie pojawiało się w mediach, gdy w 2003 roku przy opuszczonym miasteczku La Noria odkryto 15-centymetrową, mumifikowaną, humanoidalną postać. Otoczona białym płótnem i skórzanym woreczkiem ze wstążką istota miała wydłużoną czaszkę, wielkie oczodoły i nawet 12 par żeber zamiast zwyczajnych 10. Te cechy natychmiast przyczyniły się do gorących spekulacji. Jedni mówili o pogrzebanym dziecku, inni o potworze, mającym 40 lat w chwili śmierci. Na pierwszy plan wysuwały się pytania. Czy to naprawdę szkielet kosmity? Czy historia o przybyszu z gwiazd jest tylko przykrywką ludzkiej tragedii? Tak zaczyna się nasza zagadka. A kolejne etapy odkrywania prawdy sprawią, że widz pozostanie zaskoczony aż do ostatniej minuty. Zaraz po wydobyciu z piasków Atakamy, złoty okaz trafił na czarny rynek archeologicznych sensacji. Amatorskie kamery i portale społecznościowe rozdmuchały teorię o pozaziemskim archeologicznym skarbie. Tytuły prasowe krzyczały o człowieku z innego wymiaru, sprzedawanym na czarnym rynku. Czy kosmici istnieją? Zastanawiał się nagłówek, przypisując znalezisku imię Kosmiczny Szpic. Nawet film dokumentalny Sirius prezentował Atakama humanoida jako możliwy dowód na życie poza Ziemią. Scena była niemal filmowa, czarna torba na ramionach handlarza, ożywiony zabytek o przerażającym wyglądzie. Widz oczekiwał horroru, a listy pełne podpisów UFO zaczęły zapełniać skrzynki redakcyjne. W tle krążyły opowieści o tajemniczej placówce, gdzie polują ufologowie, czekając na potwierdzenie żywych obcych. Wszystko wskazywało na sensację stulecia, aż po wieści, że wyjątkowa skrzynka kosmity trafił ostatecznie do kolekcji w Barcelonie. Tam właśnie zadecydowano o losach znaleziska i dopiero dalsze badania miały naprawdę postawić sprawę na nogi. Za sprawą filmu i medialnych intryg genetyk Gary Nolan ze Stanford University zainteresował się historią Aty i poprosił o dostęp do próbki. W 2012 roku pobrano fragmenty szpiku z kości znaleziska. Kluczowe DNA. Pierwsza analiza Nolana zakończyła się w 2013 roku konkluzją, że Ata to żaden kosmita, lecz po prostu szkielet ludzkiego dziecka. Okazało się też, że to dziecięcy szkielet dziewczynki o rodowodzie andyjskim z mieszaniną rdzennoamerykańskich i europejskich markerów genetycznych. Dokładnie taką, jaką spodziewalibyśmy się u ludności Chile.
Naukowcy z Uniwersytetu Stanford i UCSF nie pozostawili złudzeń. To bez wątpienia ludzka istota. Odkryto, że kształt i wielkość kosmicznej czaszki oraz niecodzienne cechy szkieletu można wyjaśnić serią rzadkich genetycznych mutacji. Po głębokiej analizie całego genomu okazało się, że Ata miała co najmniej 7 mutacji w genach odpowiedzialnych za rozwój kości. Mutacje te tłumaczyły zarówno karłowaty wzrost, jak i dodatkowe pary żeber czy stożkowaty kształt czaszki. Na przykład wydłużona głowa była skutkiem akrocefalii, wrodzonej wady czaszki. Badacze przyznali, że deformacje były tak poważne, że uniemożliwiały prawidłowe odżywianie płodu. W zestawieniu dało to morfologię przypominającą sześciolatka, mimo że maluch nigdy nie przeżył więcej niż kilka chwil życia. Dodatkowo badania wykazały, iż Ata prawdopodobnie cierpiała też na wrodzoną przepuklinę przeponową, częsty, zagrażający życiu defekt płodu, w którym przepona nie rozwija się poprawnie. Wzór DNA jednoznacznie pasował do populacji andyjskich. Ata miała najbliższe pokrewieństwo z innymi mieszkańcami Chile. Podsumowując, wszystkie genetyczne ślady prowadziły na Ziemię, a nie w kosmos. Jak podkreślili autorzy badań, znalezione mutacje stanowią dowód, że osobliwa aparycja Aty była wynikiem ludzkich wad genetycznych, nie pozaziemskiej ingerencji. Konkretnie, badania Nolana i jego zespołu wykazały, że szkielet należał do płodowej dziewczynki, która przyszła na świat martwa lub zmarła niemal natychmiast po narodzinach. Jak wyjaśnił Nolan, okazało się, że miała ona tak poważne wady rozwojowe, że nie mogła się odżywiać. Gdyby trafiła do szpitala, trafiłaby do inkubatora noworodkowego, ale w warunkach, w których się znalazła, nie miała szans. To tragiczne odkrycie zamknęło śledztwo. Elementy pozaziemskiej struktury to nic innego jak zmumifikowane patologie genetyczne ludzkiego płodu. Finalne wnioski badaczy obalają wszystkie kosmiczne teorie. Jak podsumowuje jedna z gazet, Ata to żaden kosmita, lecz po prostu szkielet ludzkiego dziecka. I to dziewczynki, której przodkami są rdzenni Amerykanie z regionu andyjskiego. Zamiast kroniki kontaktów z obcymi, analiza genomu odsłania ludzką tragedię. Potwierdza się, że przebywamy na planecie dziewczynki. Ziemskiej dziewczynki, która urodziła się z rzadkimi schorzeniami kostnymi. Ponadto badania wykryły aż 64 dodatkowe mutacje genów związanych z chorobami układu kostnego, na przykład skoliozą czy zaburzeniami wzrostu.
Każda kolejna mutacja była jak wskazówka prowadząca nas dalej od fantastycznych domysłów i coraz bliżej do naukowych faktów. Badacze zauważyli, że tak wiele jednoczesnych wad genetycznych u płodu to w zasadzie unikalny przypadek. Nigdy wcześniej nie zanotowano tylu mutacji specyficznie wpływających na rozwój kości u jednego osobnika. W efekcie oglądamy pełen kontrast między faktem a fikcją. Z jednej strony mieliśmy sensacyjne nagłówki i sceny z dokumentalnej grozy. Zewnętrznie niezwykły mały szkielet wydobywany z pustynnego grobu. Z drugiej strony stoi gruntowna nauka. Badania genetyczne wykazały, że każdy kosmiczny detal ma swoje ziemskie wyjaśnienie. Właśnie ta naukowa studnia faktów ugasiła mit o intruzie z kosmosu. Wręcz przeciwnie, badaczom wyłania się przed oczami historia smutna, ludzka, choć nie mniej fascynująca. Jak podsumował profesor Nolan, to nie historia o obcych, ale o ludzkiej tragedii. To była kobieta, która miała dziecko z poważnymi wadami. Po narodzinach ciało zostało zmumifikowane i sprzedało się jako sensacyjny artefakt. Właśnie z tej badanej przez nas biologicznej historii możemy czerpać wiedzę, na przykład o nowych mutacjach przyspieszających rozwój kości i pomóc przyszłym pacjentom. Historia szkieletu kosmity z Chile obiecuje zderzenie wiary z nauką i dokładnie to dostarcza. Na początku wiele elementów zdawało się podsycać dreszcz. Tajemnicze znalezisko, ciemna scena wydobycia, tajemniczy kolekcjoner. W trakcie opowieści budujemy napięcie, podążając tropem kolejnych hipotez. A jednak ku zdumieniu widza, ostateczna odpowiedź jest zupełnie inna niż oczekiwano. Okazuje się, że to nie fantazja, lecz nauka pisze finał tej zagadki. Tropimy ślady z badań DNA, doszukujemy się zakazanych dokumentów, niemalże ścigamy tajemnice ukryte za laboratorium profesora Nolana. Efekt jest zaskakujący. To, co początkowo zdawało się potwierdzeniem obecności obcych, obróciło się o 180 stopni. Mocny komunikat strefy zjawisk jest więc jasny. Świat ukrywa w sobie wiele niesamowitych zjawisk, ale za większością z nich stoją naturalne wyjaśnienia. Nie ufajmy pierwszemu wrażeniu, ani krzykliwym plotkom. Rozważmy zawsze naukowe dowody. Ta historia wciąga nas w epicki pojedynek pytań o granice możliwości, a kończy się zwycięstwem faktów. Każdy etap ujawniania prawdy podtrzymywał ciekawość widza. Jednak najdłużej odkładane było rozwiązanie. Ostatecznie odbiorca zostaje zaskoczony. Zamiast kosmicznej sensacji pojawia się wniosek, że mieliśmy do czynienia z historią ludzkiej istoty, której ciało opowiada nie mniej niezwykłą opowieść.
Dzięki, że byliście z nami. To była Strefa Zjawisk. Miejsce, gdzie to, co niewidzialne, nie zawsze jest nieprawdziwe. Zostawcie suba i łapkę w górę. Do usłyszenia.